Adam Mickiewicz, Pieśń. Hej, radością oczy błysną i wieniec czoła okrasi, i wszyscy się mile ścisną. To wszyscy bracia, to nasi. Pochlebstwo, chytrość i zbytek niech każdy przed progiem miota, bo tu wieczny ma przybytek. Ojczyzna, nauka, cnota. Braterstwa ogniwem spięci, zdejmijmy z serca zasłonę, otwórzmy czucia i chęci, święte, co tu objawione. Tu wspólne koją cierpienia, przyjaźń, wesołość i pienia. Ale kto w naszym jest gronie, wśród pracy czy wśród zabawy, czy przy pługu, czy w koronie, niechaj pomni na ustawy. Pomni na przysięgę swoją i w każdej chwili żywota niechaj mu na myśli stoją ojczyzna, nauka, cnota. Dojdziemy, choć przykrą drogą, gdy brat bratu rękę poda, bo nam i nieba pomogą, i męstwo, praca i zgoda.